Dziecko po raz 10 zostało poproszone o to, żeby zaczęło sprzątać, ale nie robi nic. Ty stoisz wściekły i już ci się nie chce gadać, że hej, chciałbym, żebyś posprzątał, to jest dla mnie ważne, żeby to było czysto. Hej, jak skończysz, to coś porobimy. Na usta ci się ciśnie, chociaż mocno się powstrzymujesz, hasło a Mikołaj to widzi. No i co się wielkiego stanie, jak to powiesz? No niestety trochę się stanie, więc powstrzymuj się dalej.
Dzieciakowo.
Dziś trochę o tym, że dorośli lubią straszyć Mikołajem, ale też o tym, czy w ogóle warto w niego wierzyć, będąc dzieckiem, bo zakładam, że wy już to macie ze sobą. Ale jeśli nie, to lepiej wyłączcie ten odcinek po prostu i ucinamy temat. Straszenie generalnie nie przynosi rezultatu, no bo dziecko też nie ma takich kompetencji patrzenia w przyszłość tak daleko. Szczególnie jeżeli to hasło się rzuca na początku grudnia, no to nie wierzę, że jakieś dziecko jest w stanie zatrzymywać swoje zachowanie trudne, które też z czegoś wynika, tylko z taką myślą, że 24 grudnia przyjdzie do niego aniołek, czy dzieciątko Jezus, czy gwiazdor, czy Mikołaj i w związku z tym jakoś bardzo się bierze w garść i zachowuje się inaczej. Po prostu to jest niemożliwe, niewykonalne dla dziecka, które podejrzewamy o możliwość wiary w świętego Mikołaja. Po drugie, to jest też mega nieścisłe. No bo jak ten Mikołaj to widzi? To jest niepokojące dla niektórych. Nie wiadomo też do końca, czy jak jesteście na wakacjach w Grecji, to on też to widzi, no bo tam jakoś ten argument nie pada. No i po trzecie, to jest taka groźba, która się nigdy nie zrealizuje, mam nadzieję. Więc robi właściwie jeszcze większe zamieszanie w świecie kar i nagród, bo gdyby to jeszcze było spójne, że faktycznie mówimy o tym, że za takie zachowanie nie dostaje się prezentów, do czego absolutnie nie nakłaniam. Ale to wtedy chociaż utrzymywałaby się ta struktura kar i nagród, jeżeli komuś piekielnie na tym zależy. Ale generalnie wierzę, że no nikt przy zdrowych zmysłach nie planuje dziecku w świąteczny wieczór dać rózgi, bo to jest już skrajnie nieodpowiednie. No i wreszcie chcemy dzieci uczyć, że dostają prezent i go dają, żeby było miło, a nie jako nagrodę za jakieś uczynki. To nie ma być przekupstwo. Dobre zachowanie nie ma być skutkiem tego, że dziecko jakoś zostało właśnie przekupione jakimś super prezentem. No i co gorsza, w internecie czytam artykuły na taki temat i spotykam się z tym, że bywają portale, które wręcz wprost radzą to, żeby dzieciom przypominać o Mikołaju, jak nie chcą czegoś zrobić albo się uspokoić. No i absolutnie się z tym nie zgadzam. Zachęcam w ogóle do weryfikacji źródeł, też do jakiejś racjonalnej oceny, ale przede wszystkim do tego, na co można się natknąć w internecie bez zastanowienia się, czy to źródło jest naprawdę adekwatne.
Dla chętnych zadanie wygooglować, czy warto wierzyć w Mikołaja, albo czy można straszyć dzieci Mikołajem. No, może straszyć to już pejoratywne z gruntu, więc czy można dzieci motywować obecnością Mikołaja? No i drugi temat, czyli czy w ogóle warto wierzyć? Zdania są oczywiście podzielone, jak to najczęściej bywa. Niektórzy mówią, że to buduje magię świąt i że to jest ważne i że uczula na społeczne potrzeby. Też taki znalazłam argument, że to uczy pokory dorosłych, kiedy widzą, że dzieci się cieszą z prezentu, a oni nie mogą powiedzieć, że to oni zrobili ten prezent. No prawdę mówiąc, wydaje mi się to dosyć nędznym argumentem, ale jeżeli potrzebujecie się, drodzy dorośli, nauczyć pokory, to może to jest droga dla Was. Generalnie uważam, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tę mikołajkową spiralę nakręcać. Chyba że dziecko się boi, bo to też jest przecież całkiem powszechna sytuacja. W takiej sytuacji warto wdrożyć plan B, który też pasuje do sytuacji, w której dziecko przestaje wierzyć w Mikołaja albo ktoś mu powiedział, że Mikołaja nie ma. Chodzi o to, żeby powiedzieć, że Mikołaj naprawdę żył, że naprawdę był hojny, że dawał prezenty. No a my teraz mówimy, że ktoś coś dostał od Mikołaja i to znaczy, że dostał taki świąteczny prezent od kogoś. I że wszyscy możemy być Mikołajami. No i tutaj właśnie pragnę zasadzić taką myśl. W związku z tym, że ja nie jestem, prawdę mówiąc, wielką fanką wiary w Mikołaja. Bo uważam, że równie magicznie jest wybierać z dziećmi prezent dla innego rodzica. Albo robić prezent dla potrzebujących. Albo ubierać czapki Mikołaja, nazywając to po prostu właśnie takim działaniem świętego Mikołaja. No bo czy jak idziemy do kina, no to się nie wzruszamy na filmie, bo wiemy, że to jest nieprawda? No nie, bo fajnie jest się pobawić i wczuć w daną historię, więc to niekoniecznie musi znaczyć, że psujemy dzieciom święta. Wręcz powiedziałabym, że to w ogóle nie w tę stronę, bo przyjemność płynąca ze świąt jest trochę o czymś innym niż to, że wierzymy, że przyjdzie do nas jakiś pan z brodą i da nam prezent. Znam ludzi z obu stron, takich, których dzieci wierzą w Mikołaja i oni to jakoś podkręcają jeszcze przez cały adwent. I znam też takich, którzy nie wierzą i nie pielęgnują specjalnie takiej myśli, że to Mikołaj przynosi prezenty i nie odnotowuje u nich żadnych różnic w przeżywaniu świąt, czy w tym, jak bardzo lubią święta. Tak jak mówię, myślę, że to można by tutaj wypunktować wiele różnych czynników. Podsumowując, Mikołajem nie straszymy, no i tyle. Ani Mikołajem, ani wróżką zębuszką, ani tam zajączkiem wielkanocnym, ani niczym. Bo prezenty nie mają być nagrodą za dobre zachowanie. Chcemy, żeby dzieci swoją motywację do dobrego zachowania i do regulowania się czerpały z trochę innych źródeł niż to, że się boją jakiegoś pana. No i drugi temat, czyli to, że można podsycać wiarę w Mikołaja, ale można też inaczej. Najważniejsze jest to, żeby sobie jakoś to rozważyć i wybrać taką opcję, która będzie odpowiednia dla waszej rodziny.
Życzę udanych mikołajkowych rozmów, albo wspólnych zakupów, albo wyczekiwania na Mikołaja w oknie. Słyszymy się za tydzień.